Siema, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Lucy, jesteśmy na serwerze G C dwa na Sky Wars, widzimy się na pierwszej arence. Okej, ludzie, jesteśmy sobie na pierwszej arence w tym odcineczku, na takiej śniegowej i lecimy zaraz po skrzyneczki. Dobra, a coś mam stałą perłę. Kupiłem sobie za tysiąc pięćset monet, teraz mam sto ileś. Dobra, jeszcze pobierzemy ten ze skrzyni, dobra. Jeszcze jedno tu powinno być, tak. Nie wiem, czy się do ludzi to czy na środek. Mamy na środeczek, pójdziemy sobie. Dobra, proszę skrzynkę. No tak, ale sam sobie gdzieś razem, bardzo spoko, dobra. Uuu, no stręcza, dobra, jeszcze lepiej, jeszcze. Okej, gitara, dobra. Idźmy dalej. Jak sobie mieczyk. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, dobra, dziękuję. O, właśnie perełkę. Zaraz się tylko kogoś tepnę, jakiegoś do mocnego gracza i go zabiję. O, o, tu jakiś gościu, czekaj, nie ma jakiś gościu dobry tem, moc dwa, dobra, fajnie. Teraz, hmm, co zrobić? Dobra. Refilek. U, u, tu jest. Kurde. Dobra. Płotka. Dobra. Dobra, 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 no okej. Teraz jeszcze tego. Dobra, mi super leciało, mamy za dużo H P. Dobra. Jakiś lag, czy co? Dobra, mam chyba laga i widzimy się, jak już mi się odlaguje. O dobra, odlagowało się. Tylko myślałem, że mi to mi wali czy coś. Już mi plecy robi? Nie, dobra. Okej, okej, lecimy do niego. Jakiś budulce weźmiemy? Dobra. Lecimy. Nikt nie strzela. Uff. No ale zlamiłem teraz, dobra. Pauza i kolejna ręka. Okej, ludzie, jesteśmy na kolejnej ręce, to odcineczku na mojej chyba ulubionej mapce. I myślę, że ona będzie szczęśliwa i wygrana. Ale dobra. Dobra, dostajemy jeszcze sobie klata. Jak sowa klata. O, ten bardzo.
Mhm, dobra. Kolejna ręka. Okej, ludzie, jesteśmy na kolejnej ręce, znaczy też przedostatnim w tym odcinku. I zaraz się rozpoczyna, bierzemy skrzynki i to pewno się da jakiś gości albo coś. Dobra. Perełka jest. O, to się mieczyk drewniany, dobra. Za szybko ogarniamy kół. Jeden refinek, nie wiem, na środek średniego itemy. Nie za dobry. Dobra, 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 zabity, okej. Mogę się nastrojeć, bo tam są dwóch graczy. Dobra, lecimy. Chciałem na środek, ale nie wiem. Sorry za dźwięki w tle, zrobię pauzę i zaraz widzimy się, jak już nie będzie tych dźwięków. Okej, jesteśmy po pauzie, teraz biję się z tym gościem. Nie wiem, czy z nim wygram, czy przegram. O, się załadowało, kurde. Lecimy, lecimy, lecimy. Teraz sobie miecz. Fuck, fuck, fuck. Refill, refill. O nie. No zabuduj się szybko, dobra. Co zrobiłem? Fuck. No dobra, jest wygrana. Czyli choć ile ja to nagrywam? pięć minut. Dobra, robię pauzę i widzimy się, jak będę się z wami żegnał. Okej, ludzie, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Trzymać się do następnego i yo!